Cześć, w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was aż 20 ciekawostek o maratonie. Biegu, który od zwykłego człowieka wymaga niesamowitej wytrzymałości i determinacji. Jako pasjonat biegania opowiem Wam co nieco o historii, przygotowaniach i rekordach związanych z królewskim dystansem 42 km. Zaczynajmy! Legendarne początki. Nazwa maraton wywodzi się z historii starożytnej Grecji. Po bitwie pod Maratonem w 490 roku przed naszą erą grecki żołnierz Filipides miał pobiec z miejscowości Maraton do Aten około 40 km, by przekazać wiadomość o zwycięstwie nad Persami. Według legendy po dobiegnięciu do celu zdążył wykrzyczeć „Zwyciężyliśmy!” i padł martwy z wyczerpania. To właśnie na cześć tego heroicznego biegu dziś nazywamy morderczy dystans maratonem. Pierwszy nowożytny maraton. Maraton jako dyscyplina sportowa zadebiutował na pierwszych nowożytnych Igrzyskach Olimpijskich w Atenach w 1896 roku. Trasa liczyła około 40 km i biegła z Maratonu do Aten, nawiązując do historycznej legendy. Wyścig wzbudził ogromne emocje. Wzdłuż trasy dopingowały tłumy, ponoć ponad 100 tysięcy widzów. Zwyciężył Grek Spyridon Louis, który ukończył bieg w niespełna 3 godziny. Jego triumf uczynił go bohaterem narodowym i rozpalił w świecie sportu zainteresowanie długodystansowym bieganiem. Skąd się wzięło 42,195 km? Pierwotnie dystans maratonu nie był tak precyzyjnie ustalony, około 40 km, różnie w zależności od trasy. Dopiero Igrzyska Olimpijskie w Londynie w 1908 roku ustaliły nietypową długość 42,195 km. Dlaczego akurat tyle? Trasę wydłużono wtedy o dodatkowe 2195 metrów po to, aby start odbył się na zamku Windsor, tak żeby rodzina królewska mogła wygodnie oglądać początek biegu, a meta była na stadionie White City, oddalonym dokładnie o 26 mil i 385 yardów. Od 1921 roku 42 195 km stało się oficjalnym, standardowym dystansem maratonu na całym świecie. Czy maraton jest zdrowy? Kiedy idea biegu maratońskiego pojawiła się na przełomie XIX i XX wieku, wiele osób, w tym lekarze, krytykowało ją jako szaleństwo. Uważano, że przebiegnięcie tak długiego dystansu może być niebezpieczne dla zdrowia, a nawet śmiertelne. W końcu przykład Filipidesa, który według legendy padł martwy, przemawiał do wyobraźni.
Na szczęście z czasem okazało się, że przy odpowiednim treningu maraton jest możliwy do pokonania, choć wciąż pozostaje ogromnym wyzwaniem dla organizmu. Przygotowanie to podstawa. Nie da się przebiec maratonu z marszu bez przygotowania. Przekonałem się o tym na własnej skórze. Trening przed maratonem trwa zwykle kilka miesięcy. Biegacze stopniowo zwiększają przebiegane dystanse, ucząc organizm wytrzymałości. Typowy plan treningowy zakłada tygodnie żmudnych przygotowań i przebiegnięcie łącznie setek kilometrów przed startem. Wszystko po to, by na 42 kilometrze nogi nadal niosły do mety. Jeśli pominąć trening, ryzykuje się kontuzję lub całkowite wyczerpanie w trakcie biegu. Sam dobrze wiem, że pierwszy maraton to ukoronowanie długich tygodni wyrzeczeń i ciężkich treningów. Najstarszy maraton na świecie. Maraton bostoński to najstarszy, corocznie rozgrywany maraton uliczny na świecie. Jego pierwsza edycja odbyła się 19 kwietnia 1897 roku, zaledwie rok po sukcesie maratonu olimpijskiego w Atenach. Wówczas na starcie stanęło tylko 15 śmiałków, a ukończyło bieg 10 z nich. Dystans wynosił około 39 km. Dziś Boston Marathon to prestiżowy bieg, w którym co roku udział biorą dziesiątki tysięcy biegaczy z całego świata. Impreza odbywa się nieprzerwanie od ponad 125 lat i dorobiła się statusu legendy. Dla wielu maratończyków start w Bostonie to marzenie i ogromny zaszczyt. Maratoński boom. Obecnie maraton to globalny fenomen. Co roku na świecie odbywa się ponad 800 maratonów, a łączna liczba ich uczestników przekracza milion osób rocznie. Bieganie stało się niezwykle popularne. Wielu amatorów traktuje ukończenie maratonu jako życiowy cel lub sposób na sprawdzenie siebie. Największe biegi przyciągają tłumy. Maraton nowojorski uchodzi za największy na świecie. W ostatnich edycjach potrafi go ukończyć ponad 50 tysięcy biegaczy za jednym razem. Ulice tętnią życiem, kibice gorąco dopingują, a atmosfera wielkiego miejskiego maratonu przypomina święto, w którym uczestniczy całe miasto. Elitarny klub 1%. Mimo rosnącej popularności biegania, maraton wciąż pozostaje osiągnięciem dość elitarnym. Statystyki pokazują, że mniej niż 1% ludzi na świecie kiedykolwiek przebiegło pełny maraton. Wyobraźcie sobie, spośród 100 osób napotkanych na ulicy prawdopodobnie ani jedna nie ma takiego wyczynu na koncie. Ukończenie 42 km to coś, co wyróżnia was z tłumu. Uwierzcie mi, dołączenie do tego klubu maratończyków daje niesamowitą satysfakcję i poczucie dumy. Jeśli więc planujecie kiedyś zmierzyć się z maratonem, pamiętajcie, stawką jest nie tylko medal, ale też miejsce w tym ekskluzywnym 1% ludzkości. Maratońska ściana, Larapolska ściana.
Wielu biegaczy obawia się słynnej ściany, która czyha na około 30 do 35 km maratonu. Ściana to moment, gdy organizm nagle traci energię, kończą się zapasy glikogenu w mięśniach. Nagle każda komórka ciała krzyczy z zmęczenia. Nogi stają się ciężkie jak z ołowiu, a głowa podpowiada: nie dam rady dalej biec. Można poczuć się dosłownie tak, jakby uderzyć głową w ścianę. Stąd ta nazwa. Sam doświadczyłem tego kryzysu i powiem wam, że to prawdziwa próba charakteru. Wielu maratończyków zwalnia wtedy dramatycznie, a niektórzy muszą się nawet zatrzymać. Na szczęście odpowiedni trening, długie wybiegania i odżywianie w trakcie biegu pomagają przesunąć ten krytyczny moment albo w ogóle go uniknąć. Euforia biegacza. Na przeciwległym biegunie maratońskich doznań jest coś wspaniałego. Euforia biegacza to stan, w którym mimo zmęczenia odczuwasz swoisty haj wywołany przez endorfiny i inne hormony szczęścia wydzielane podczas długotrwałego wysiłku. W trakcie biegu może przyjść moment, że nagle czujesz przypływ energii, lekkości i błogości, choć jeszcze chwilę wcześniej wszystko bolało. Wielu biegaczy doświadcza euforii, szczególnie na ostatnich kilometrach lub już na mecie. Finiszując maraton, czujesz niesamowitą mieszankę ulgi, radości i dumy z siebie. Powiem szczerze, uczucie przebiegnięcia przez linię mety maratonu i świadomość cudo dałem radę. To jeden z najbardziej euforycznych momentów, jakich można doświadczyć. Dla takich chwil warto trenować. Woda i kalorie. Paliwo maratończyka. Nawodnienie i odżywianie podczas biegu to klucz do przetrwania maratonu. Przeciętny biegacz w czasie maratonu spala około 2500 do 3500 kilokalorii i traci od 2 do nawet 5 litrów płynów z potem. Jeśli nie uzupełni się w porę wody i energii, organizm odmówi posłuszeństwa. Dlatego na trasie co kilka kilometrów rozmieszczone są punkty z wodą, napojami izotonicznymi, a często także przekąskami, bananami, kawałkami pomarańczy czy specjalnymi żelami energetycznymi. Większość maratończyków pije małe porcje wody lub izotoniku na każdym takim punkcie oraz sięga po żele energetyczne zawierające cukry i elektrolity, aby podtrzymać poziom energii. Sztuką jest zrobić to umiejętnie, ani nie pić za mało, grozi odwodnienie, ani za dużo, grozi tak zwana hiponatremia, czyli zaburzenie równowagi elektrolitów. Sam podczas biegu staram się pić regularnie małe łyki i co kilkanaście kilometrów przyjmować coś z węglowodanami, dzięki czemu na mecie nie padam z głodu i pragnienia. Odpowiednie paliwo w trakcie maratonu to już wszystkie ciekawostki, które dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego o maratonach i może czujecie się zainspirowani do własnych biegowych wyzwań. Dajcie znać w komentarzach, Która ciekawostka zaskoczyła Was najbardziej? Albo podzielcie się swoimi doświadczeniami z biegania. Chętnie poczytam. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał po więcej takich materiałów. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.